Dzisiaj wielka niespodzianka, ogrywacie jednego z kandydatów do złotego medalu. Chyba musisz być zadowolony z postawy swojej drużyny.
O tak, bardzo. Jesteśmy bardzo zadowoleni. Ja szczególnie myślę, że miałem dobry mecz, szczególnie w pierwszej połowie. Druga połowa była bardzo nerwowa, ale daliśmy radę. Na pierwszy mecz mieliśmy bardzo bolesną porażkę, tak w końcówce, ale dzisiaj sprawdziliśmy się i pokazaliśmy, że możemy walczyć o wyższe cele teraz.
Dobry mecz w pierwszej połowie, to skromne powiedzenie w twoim wykonaniu, bo obroniłeś rzut karny, było czyste konto. Ostatnio w tym tydzień temu było podobnie, też mieliście czyste konto po przerwie i rywale was zaskoczyli. Nie bałeś się tego, że teraz będzie tak samo?
Tak, dokładnie. Wydaje mi się, że brakuje trochę nam siły w drugiej połowie. Może szukamy jeszcze wzmocnień, żeby była większa rotacja u nas, szczególnie w drugiej połowie, ale chłopaki byli tak skoncentrowani potem i drużyna przeciwka zaczęła się kłócić trochę i my zostaliśmy w spokoju i to było najważniejsze.
W zeszłym sezonie walczyliście o utrzymanie, teraz w kratkę, zwycięstwo i porażka. Jaki jest cel HSBC na ten sezon?
Zawsze tytuł, <laughs> ale tak realnie myślę, że takie, jeżeli zgarniemy medal, no to będzie wielki sukces na pewno.